Sławosz Uznański-Wiśniewski. To nie ja, ale Sławosz był ostatnio w kosmosie jako drugi Polak w historii. Wam niestety nie obiecam, że też polecicie, ale możecie zobaczyć kosmos stąd, z Konarzewa, a dokładnie z Energosfery, którą wsparły fundusze europejskie. Lecimy! Energosfera to miejsce, gdzie technologia spotyka się z nauką, sztuką, edukacją i relaksem. Nie znajdziecie tutaj kręgów w zbożu, ale całość ma kosmiczną architekturę. Obiekt został zbudowany w kształcie galaktyki spiralnej, według zasady złotego podziału. Budynki o nietypowym kształcie kopuł rozmieszczono na planie pięciu ramion Drogi Mlecznej. Całość jest pasywna. Większość obiektu zasilana jest odnawialnymi źródłami energii. Znajdujemy się w obserwatorium astronomicznym. Możecie tu zobaczyć nie tylko nocne niebo, ale i wybuchy na Słońcu. To właśnie tutaj transmitowane są zjawiska astronomiczne, które akurat odbywają się w kosmosie. Energosfera to także 10 całorocznych dwu-, trzy-, czteroosobowych kopuł glampingowych. Macie tu wszystko, czego potrzebujecie. Ogrzewanie, klimatyzację, łazienki i przede wszystkim święty spokój. Każdej kopule patronuje inna planeta z naszego Układu Słonecznego. A wy? Na którą chcielibyście się przenieść? To jedna z kopuł warsztatowych zbudowanych z litego drewna. Każda z nich odpowiada innej energii. W kopule dźwięku możecie pobawić się akustyką i pograć na instrumentach. W tej, symbolizującej energię światła, możecie skorzystać z kamer i aparatów oraz wziąć udział w warsztatach z malarstwa i fotografii.
W kopule energii grawitacji możecie się porozciągać i poćwiczyć jogę. Znajduje się tu salon edukacyjny wirtualnej rzeczywistości ze sprzętem VR i autorską grą edukacyjną na temat energii. Możecie przyjechać tu nie tylko odpocząć lub na wycieczkę klasową, ale zaplanować event biznesowy lub koncert. Kopuła konferencyjna ma 150 metrów kwadratowych i mega szybki internet. Po trudnych rozmowach można zgłodnieć, ale to nie problem, bo w obiekcie znajduje się restauracja z pysznym domowym jedzeniem śródziemnopolskim. A po obiedzie wiadomo, odpoczynek w strefie relaksu. Macie tu hamaki, suchą saunę, balię z gorącą wodą i hydromasażem, mini plażę i kabinę floatingową, w której możecie unosić się na wodzie. Kosmos, co nie? Wartość projektu to 10 milionów złotych, z czego 4 miliony to wsparcie funduszy europejskich. A teraz już lecę. Zapraszam do obserwowania naszych kont w mediach społecznościowych i czekania na kolejny odcinek. Żegnam się ja, Pacyna. Cześć!